Bardzo serdecznie wszystkich witam. Cieszę się, że w naszym klubie, znaczy w klubie Hetman, który znajduje się na terenie Jana III Sobieskiego, odbywają się takie piękne imprezy. Jak wszedłem tutaj dzisiaj, zobaczyłem, ile młodych ludzi na macie ćwiczy, to mówię, serce rośnie. Oby tak dalej. Dlatego życzę wszystkim wspaniałych sukcesów. Uważam, że Mistrzostwa Poznania w zapasach i my w otwartych Mistrzostwach Miasta Poznania w zapasach w stylu klasycznym uważam za otwarte.
Dziękuję bardzo. Ja tylko tutaj powiem, że ja zaskoczyłem trochę tym otwarciem pana Henryka, ale dziękujemy bardzo, doskonale wyszło. I drodzy Państwo, z tego miejsca chciałbym, żeby dzisiejsza rywalizacja przebiegała bez kontuzji i w duchu fair play. Sędzią